Jestem przed domem pana Aleksandra, który prowadzi te procesje pokutno-przebłagalne dla ratowania Polski, by nie było rozlewu krwi. Tu jest jego dom, a w środku jest również wieczernik, prawda?
Zapraszam pana Juliana dalej, dalej do wieczernika, zapraszam.
Dom modlitwy. Dziękuję bardzo, dziękuję. I teraz właśnie tu jest ładny ogródek, prawda? Troszkę kwiatków. Tu jest Chrystus z Bogiem Ojcem, prawda?
A to jest kapliczka Trójcy Przenajświętszej.
Łącznie. I Duch Święty u góry, prawda? Tu jest baner poświęcony ojczyźnie, którego troszkę te winorośle troszkę zakrywają, ale tu jest bardzo ciekawe, że Europo zawróć złej, zbłądziłaś złej drogi, a teraz można to samo powiedzieć niestety o Polsce.
Zbłądziłaś.
Niestety przykre, ale prawdziwe, że Polska też błądzi. Tu są dalej kwiatki. Ja to zaraz wezmę, zaraz wezmę.
Tam to wezmę później.
Nie, zaraz wezmę. No i tutaj na pana drzwiach jest Bóg, honor, ojczyzna, prawda? I orzeł z Matką Boską wpisany. Orzeł z krzyżem i Matką Boską. Proszę bardzo. Można wejść, tak?
Tak, a tu żeśmy,
Tu jeszcze ładne kwiatki.
tak, to już wspomniało, było obowiązkowe mycie rąk.
No tak, ale teraz jest już...
Teraz już nie ma.
To gdzie do tego wieczernika mam podejść?
Teraz w środkowym pokoju, który jest zarazem pokojem stołowym, nie, na prawo idziemy, ale po lewej stronie jest zestaw, w którym jest także krzyż, który otrzymałem od Kazia Świtonia.
Do góry? Tak?
Krzyż, ja jestem członkiem Stowarzyszenia Obrońców Krzyża. Idziemy na prawo.
Tak. A na prawo idziemy, tak? Proszę. O, tu jest bardzo ładnie, pełno świętych obrazów, prawda?
Uwaga, zapalamy światło.
Matka Boska, Chrystus Król, serce Pana Jezusa, Benedykt XVI, Franciszka oczywiście nie widzę, <laughs> prawda? No i tutaj idziemy dalej, tak? Tu jest ten właściwy wieczernik, tak? No proszę Państwa, tu jest pokój modlitwy, prawda? O, obraz Boga Ojca, prawda? Tutaj według siostry Ravasio, Matka Boska.
Elizabeth Rafazio, tak jest.
Tu jest ewentualnie mapa Polski, żeby... O, piękny, piękny krzyż.
Nie, ta mapa Polski jest bardzo znaczącym elementem. Proszę uczekać dla upamiętnienia chrztu Polski
Chrztu Polski. Tak, proszę bardzo, to też już zdejmuję. Tu mamy Ojca Pio.
światłem Ducha Świętego, który się odbył w momencie wyborów do Parlamentu Europejskiego. Było tu dwóch kapłanów, jeden z San Giovanni Rotondo i oni przyjmowali nasz chrzest, każdego indywidualnie.
No świetnie, tu jest Ojciec Pio, Matka Boska Ostrobramska i z Guadalupe również. Prawda, święty Michał Archanioł, Matka Boska to chyba Częstochowska, prawda, pełno różnych świętości. O, Michał Archanioł, figurka piękna, No i tu jest pełno różnych rzeczy, różańców, ksiąg i tak dalej. O,
A tu jest oryginał.
Rozalia Celakówna,
Tak, ale oryginał tu jest, przyszedł z Ameryki.
tak?
Proszę tu zobaczyć na dole jakieś podpis ze Stanów.
Z Ameryki jest ta Matka Boska Guadalupe, która jest bardzo cudowna i wspaniała.
Tak.
Silencium, pokój modlitwy, adoracji, uwielbienia i kontemplacji. A to kto to jest za święty, bo nie poznaję?
Pio.
Ojciec Pio, tak? Troszkę zmieniony. Aha.
A nie.
I tu jest ta figura Trójcy Świętej, prawda?
To jest nasz krzyż Trójcy Przenajświętszej jako wyposażenie każdego z członków Arki Nowego Przymierza. To jest nasz krzyż.
Aha, aha, aha. I tu jeszcze, tak, no.
To święty Józef ktoś tu robił. A to jest...
O, tu Chrystus Król taki złoty?
Tak, to jeszcze od świętej pamięci ojca Tadeusza Kiersztyna.
A skąd pan to ma takiego pięknego? Od Kiersztyna, tak?
Tak, tak, od Kiersztyna.
No jego wykończyli, nie?
No wykończyli go normalnie.
<laughs> A tutaj ta figura Chrystusa się nie mieściła stojąco, to jest leżąco, tak?
Niestety, bo on ma z podstawą i z tą kulą ziemską tu, Julianie, on ma 2,80.
Aha, aha. Aha.
Nie i z koroną, i bo jeszcze jest złota korona.
Aha. Aha. No bo tu jest leżąca, bo się nie mieści figura Chrystusa Króla, no i korona jest zdjęta, bo...
Tu jest taki podpis, Jezu, na podstawie jest Jezu, ufam Tobie.
Aha, Jezu, ufam Tobie, no słusznie.
Na podstawie.
I tu jest figura Boga Ojca z berłem i Matka Boska. A ta Matka Boska to jest skąd?
Jeszcze nie musi być.
Ta Matka Boska,
Tylko na ile
Ta koronowana.
królowa.
No nie wiem, pokoju? Nie. Tu jest Bóg Ojciec z berłem, więc dlatego tutaj...
Bóg Ojciec, tu jest święty Jan Paweł II.
Tak?
Ten, proszę, jak się ładnie uśmiecha.
Tak. Rozumiem, ale i kardynał Wyszyński, a tutaj mi się najbardziej podoba ten Bóg Ojciec z Rozalią Celakówną i ta Matka Boska właśnie z koroną.
Wytłumacz, Bóg Ojciec skąd jest, a i ta Matka Boża,
Skąd jest ta Matka Boska?
No to jest Róży Duchownej.
Aha, Róży Duchownej, tak?
Róży Duchownej to jest.
Aha, aha, Matka Boska Róży. A rzeczywiście Róży Duchownej.
No.
A tu są wspaniałe figury Boga Ojca.
A Bóg Ojciec to jest już nowość taka, bo to zrobiła nasza wizjonerka.
a to jest święta Rita, bo ale się upomniał
Aha, aha. A święta Rita jeszcze, no super. A ten święty to nie Franciszek, bo to był za
Ojciec
też oj
stary.
Pio.
Pio, a tam jest święta
Ojciec Pio.
Filomena.
Filomena,
Aha. No to nic, no to już wszystko, co mogłem, to się zobaczyłem.
ale jeszcze Szarbel jest.
A gdzie? A jest. Ale Szarbela to...
To jest tam.
Ale to nas tym.
No on tu jest tak, o już go złapałem. No więc jeszcze Matka Boska Królowa Pokoju, nie?
Tak.
No i kończę na Bogu Ojcu i szczęść Boże. Amen, amen, amen.